Cześć kochani, z tej strony Klaudia Tarka, czyli Klatex i jak widzicie po tytule, po miniaturce, dzisiaj nieco inny film. Takiego filmu na moim kanale jeszcze nie było i z tego co widziałam na YouTubie takich filmów, no nie widziałam w sumie. Z tego co widziałam, to nie widziałam czegoś podobnego. E, także mam nadzieję, że z chęcią obejrzycie ten film do końca, bo podam naprawdę dzisiaj wiele ciekawych informacji, które możliwe, że zmienią wasze życie i odmienią nieco wasz portfel. Dlaczego odmienią wasz portfel? No pewnie się domyślacie już po tytule, po miniaturce. Naprawdę kosmetyki w Czechach są tańsze. Zostańcie do końca, na końcu pokażę jeszcze produkty, których w Polsce nie mamy, ale które moim zdaniem są na maksa inspirowane jedną z marek, które mamy dostępne w Polsce. Nie wiem, może było na odwrót, może to marka polska zainspirowała się tą marką, która jest w Czechach, kto wie. No zobaczycie zaraz wszystko. Zacznę może od tego, że gorąco Was zapraszam na mój Instagram Klatex, gdzie codziennie jest jakaś instarelacja, sporo się dzieje, są często posty, są często rozdania kosmetyczne, w których możecie zwyciężyć fajne zestawy kosmetyków, także zapraszam Was do obserwowania mnie tam. A my zaczynamy od pierwszego produktu. Na pierwszy ogień pójdzie podkład, który kupiłam i który stwierdziłam, że muszę kupić, będąc w czeskim Rossmannie. Um, w ogóle może zacznę od takiej mini historyjki wprowadzającej, czemu w ogóle mam te kosmetyki u siebie z Czech. Wybrałam się do Czech oraz do Niemiec po zakupy właśnie kosmetyczne w Rossmannach, żeby sprawdzić ceny, czy jest taniej, czy jest drożej, czy są produkty lepsze jakościowo, czy gorsze. W dzisiejszym filmiku omawiamy produkty z Czech, a za niedługo omówimy produkty, które kupiłam w Niemczech. Także no, pierwszy podkład to podkład z Bourjois. Um, tutaj byłam zaskoczona naprawdę ceną, bo ten podkład w Czechach, patrząc na paragon oraz na rozpiskę, którą mam przed sobą, przeliczyłam sobie wszystkie ceny w koronach na polskie złote oraz porównałam z produktami, które mamy na stronie Rossmanna w Polsce, jak to wygląda cenowo. No i ten podkład w czeskim Rossmannie kosztuje dwieście dziewięćdziesiąt dziewięć czeskich koron. W przeliczeniu na polskie złote jest sto czterdzieści dziewięć złotych i osiemdziesiąt cztery grosze. No i teraz myślę, że wszystkie dziewczyny, które używają na co dzień podkładu Bourjois Healthy Mix, są nieco zdziwione, bo na pewno doskonale o tym wiedzą, że ten podkład w Polsce jest droższy. To jest oczywiście w Czechach cena bez promocji i ja również patrzę w Polsce na ceny bez promocji. Ten podkład aktualnie na stronie Rossmanna, przed chwilką sprawdzone, kosztuje sześćdziesiąt trzy złote i dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. W Czechach prawie pięćdziesiąt złotych, niecałe, a w Polsce sześćdziesiąt cztery niecałe. Także no różnica jest dość spora, czternaście złotych różnicy. I myślę, że w tym momencie wszystkie zwolenniczki podkładu Bourjois Healthy Mix będą jeździć na zakupy do Czech, jeśli mieszkają blisko granicy, bo będzie im się to po prostu bardziej opłacać. No ale ciekawe jak z jakością. Ja tych produktów jeszcze w ogóle nie otwierałam, żadnego z nich, które kupiłam w tym Rossmannie czeskim, jeszcze nie otworzyłam, nie sprawdzałam, jak wygląda jakość. I tutaj pytanie do Was.
Czy chcecie, żebym w kolejnym odcinku porównała jakość, kupiła te wszystkie produkty dokładnie takie same w polskim Rossmannie i porównała, czy ta cena ma się jakoś do jakości, że przez to, że te produkty są w Czechach tańsze, są gorsze, czy może po prostu mają niższe ceny, a mamy ten sam produkt w dłoniach za więcej w Polsce? No nie wiem. Jeśli macie ochotę na taki film, porównanie jakości tych produktów czeskich, polskich z Rossmanna, to napiszcie mi o tym w komentarzach. Będę bardzo wdzięczna, jeśli dacie mi o tym znać. Także gdyby się okazało, że to jest ta sama jakość za około czternaście złotych mniej, no to byłoby bardzo miło. Kolejny produkt to korektor z Maybelline, e, Instant Anti-Age Eraser Concealer. Ja wtedy kupując go w Czechach byłam bardzo ucieszona, że kupuję ten produkt, bo w Polsce mieliśmy wtedy tylko dostępne trzy kolory tego korektora, było Neutralizer, Light i bodajże Nude. Nie było tych jaśniejszych kolorów, nie było takich pomiędzy. No a w Czechach zobaczyłam, że są, kupiłam wtedy, wtedy zero zero Ivory. No ale już teraz te korektory w Polsce są. Jak ja robiłam zakupy jakiś czas temu, no to byłam, mówię, mega zadowolona, że wprowadzą może niedługo też do Polski, skoro, skoro są w Czechach. No i już w Polsce mamy te kolorki. Ten korektor w Czechach kosztuje sto siedemdziesiąt cztery korony. W przeliczeniu na polskie złote jest to dwadzieścia dziewięć złotych i około grosza. No a w Polsce ten korektor kosztuje prawie czterdzieści siedem złotych. czterdzieści sześć dziewięćdziesiąt dziewięć. Także tutaj jest siedemnaście złotych różnicy, nawet osiemnaście złotych różnicy. No jeśli na tym samym produkcie jest, jeśli jakość okaże się ta sama, no to naprawdę to jest przeogromna różnica cenowa. No a niektórzy Polacy mieszkają na, naprawdę bardzo blisko granicy czeskiej, mają rzut beretem do czeskiego Rossmanna. No to myślę, że od tej pory kobiety będą robić zakupy w Czechach, jeśli naprawdę po kolejnym filmie okaże się, że jakość jest identyczna, a cena różna. Kolejno zdecydowałam się na korektor z Rimmela, który w Polsce bardzo lubię. Korektor Lasting Finish Breathable sto Color Fair. Ten korektor w Czechach w przeliczeniu na polskie złote kosztuje trzydzieści jeden złotych pięćdziesiąt jeden groszy. No a w Polsce kupimy go za trzydzieści sześć złotych i czterdzieści dziewięć groszy. Bez żadnych promocji, to jest jego regularna cena. Także nadal w Czechach mamy, słuchajcie, taniej, bo tutaj jest pięć złotych różnicy na produkcie. Kolejno produkt, który w Czechach jest naprawdę o wiele tańszy. Pomada z L'Oreala Paradise koloru Warm Blonde. E, ta pomada w Czechach kosztuje dwieście dziewięć koron. W przeliczeniu na polskie złote jest to około trzydziestu czterech złotych, trzydziestu pięciu złotych, bo jest to trzydzieści cztery osiemdziesiąt cztery, a my za tą samą pomadę w polskim Rossmannie płacimy aż pięćdziesiąt dziewięć złotych i dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Także w czeskim Rossmannie trzydzieści pięć, a my płacimy prawie sześćdziesiąt. Także znowu tutaj różnica.
Przeogromna, także dawajcie znać, czy chcecie porównanie jakości tych wszystkich produktów. Zdecydowałam się również na zakup jednego z moich ulubionych tuszy do rzęs, Maybelline Colossal The Big Shot. Ten tusz w Czechach kosztuje dokładnie sto trzydzieści dziewięć koron, czyli w przeliczeniu na polskie złote dwadzieścia trzy złote i siedemnaście groszy. Na pewno wiecie, że w Polsce jest droższy, bo w ko- Polsce kosztuje prawie trzydzieści siedem złotych. Także tutaj znowu czternaście złotych różnicy na tuszu. Naprawdę uważam, że to jest spora różnica. No ale wpisywałam sobie tak te produkty po kolei na kartkę. No i zwróciłam uwagę, że następny produkt, który Wam pokażę, jest w Czechach droższy. Zastanawiam się właśnie, czy cała ta marka po prostu jest w Czechach droższa, czy akurat ten produkt, nie wiem, kupiłam tylko z Max Factora podkład Um, Radiant Lift, który bardzo jakiś czas temu polubiłam, sprawdził mi się, więc sprawdził, stwierdziłam, że kupię sobie go w Czechach i zobaczymy, czy jest inny cenowo, czy jakość jest ta sama i jak to wygląda. No i słuchajcie, ten podkład w Czechach kosztuje czterysta czterdzieści dziewięć koron czeskich. W przeliczeniu na polskie złote jest sto siedemdziesiąt cztery złote i osiemdziesiąt pięć groszy. No a my w Polsce kupimy go za sześćdziesiąt sześć złotych i dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Niecałe siedemdziesiąt złotych, w Czechach jest około pięć złotych droższy. Także tutaj się naprawdę zaskoczyłam, nie sądziłam, jak leciałam sobie tak po kolei, wszystko tańsze, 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 a tutaj nagle produkt z Max Factora droższy. Jeśli korzystacie z Rossmannów czeskich, właśnie macie blisko i robicie tam zakupy, to z ciekawości napiszcie mi w komentarzu, czy wszystkie produkty Max Factora są droższe w Czechach, czy akurat trafiłam na ten podkład, który okazał się być droższy. I mam też jeden kosmetyk, którego w Polsce niby mamy, a niby nie mamy. Mamy paletki z Rimmela Magnifies Eyes, ale nie mamy tej wersji kolorystycznej. Jak widzicie, tutaj mamy takie dość bujne kolory, zielenie, niebieski, jakiś złoty. Nie mamy takiej kombinacji w Polsce. Sprawdzałam to wtedy po powrocie z Czech, jak i sprawdzałam to dzisiaj przed nagraniem tego filmu. No i takiego koloru w Rossmannie faktycznie nie mamy, ale słuchajcie, zaskoczyła mnie cena, bo tutaj cena to jest jakiś kosmos. W Czechach ta paletka jest mega tania, a u nas te paletki Magnifies Eyes z Rimmela są naprawdę dużo, dużo droższe. Otóż ta paletka w Czechach kosztuje sto sześćdziesiąt cztery czeskie korony, czyli w przeliczeniu na polskie złote około dwudziestu siedmiu złotych i trzydziestu czterech groszy. Czyli no mniej niż trzydzieści złotych, sporo mniej niż trzydzieści złotych, a my w Polsce za taką paletkę z serii Magnifies Eyes musimy zapłacić sześćdziesiąt dwa złote i dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Także cena jest w Polsce o ponad pięćdziesiąt procent większa niż w Czechach. Naprawdę się zaskoczyłam, no bo no nie sądziłam, że aż taka będzie różnica w cenie. A tu jednak. Niby tej opcji kolorystycznej nie mamy, no ale to jest ta sama seria produktów. Także no jest naprawdę spora różnica.
No i teraz te produkty, które moim zdaniem są inspirowane. Um, marki Lovely ani Wibo w czeskich Rossmannach nie mamy, ale mamy marki, które mają bardzo pro- podobne produkty. Spójrzcie na to. Na pewno Wam coś te produkty przypominają. Mi przypominają bardzo serię kosmetyków z Lovely. E, te czekoladki, bronzery oraz pudry czekoladki. No, zdziwi Was na pewno cena, bo te kosmetyki w Czechach kosztują to, jak i to było w tej samej cenie. I cena takiej, takiego jednego produktu to sześćdziesiąt dziewięć i dziewięćdziesiąt koron czeskich, czyli w przeliczeniu na polskie złote niecałe dwanaście złotych. Dokładnie jedenaście złotych i sześćdziesiąt pięć groszy. No a my w Polsce za tą czekoladkę z Lovely musimy zapłacić dwadzieścia trzy złote sześćdziesiąt dziewięć groszy, a za puder dwadzieścia trzy złote i dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Także no tutaj połowa, po, o połowę taniej, a produkty pewnie okażą się być bardzo podobne jakością. No zobaczymy w filmie, jeśli będziecie wyrażały na niego chęć. Myślę, że jakość będzie podobna. Nie otwieram teraz tych produktów, są pozaklejane, nic jeszcze nie macałam, żeby to sprawdzić wszystko na żywo z Wami w kolejnym filmie. Także tak to wygląda. Mam nadzieję, że dzisiejszy odcinek okazał się być ciekawy, że był nieco inny, że dowiedziałyście się sporo, sporo ciekawych rzeczy, o których nie wiedziałyście. Nie wiedziałyście, że w Czechach może być taniej, że te produkty mogą być naprawdę aż niektóre o tyle tańsze. Jeśli tak, jeśli lubicie mój kanał, jeśli lubicie oglądać tego typu treści, to koniecznie klikajcie w subskrypcję. Mi będzie bardzo miło, że zdecydujecie się na stałe oglądać, oglądanie mojego kanału, a dzięki temu, że klikniecie w subskrybuj oraz dzwoneczek, będziecie dostawały powiadomienia o każdych nowościach na moim YouTubie. E, także moi drodzy, bardzo dziękuję za oglądanie. Ja jestem przemega ciekawa, jak to będzie z tą jakością. Mam nadzieję, że zdecydujecie się na taki odcinek, że będziecie pisały i wyrażały chęć, żeby taki odcinek powstał. Także czekam na wasze komentarze. No i widzimy się w kolejnym filmie na moim kanale. Do zobaczenia. Dzięki za uwagę. Pa, pa!